Widzicie coś? Słyszycie kogoś? Słyszeliście kogoś czy nie?
Słyszę, słyszałem.
Poczekaj, weź zobacz tam dalej.
Co się dzieje? Po co miałem włączać kamerę?
A może tam, w tym miejscu widzicie, może jakieś ślady.
Słychać było, jakby ktoś tu, tu łaził, nie?
Jak? Tu?
Włączyłeś kamerę? Nagrywasz to teraz?
No włączyłem.
A ty tu chodziłeś? Bo tu śladów jest pełno.
Co się tutaj dzieje?
Ślady są tu jakieś.
Widzisz? Zobacz, patrz. Widzisz? Zobacz.
Chodziłeś po dworzu tu dzisiaj?
Chodziłeś dzisiaj?
Nie.
Zobacz, jak jest wydeptane. Jakby ktoś cały czas tutaj krążył. Słyszeliście jakieś odgłosy?
Ale to świeże ślady jakieś.
Skąd wiesz, że świeże?
Nie wiem, a wy macie taki, taki odcisk buta? Pokażcie, jakie macie buty.
Nie, no nie, to na pewno nie jest mój odcisk buta.
Nie, za duża stopa, szczerze.
Nie wiem, kogo to na pewno nie jest mój.
Dobra, zamknijcie, zamknijcie drzwi, no jeżeli ktoś chodzi, to zamknijcie drzwi. Ale to jest jedna osoba chyba, tak?
Ja mam inny bieżnik.
No nie wiem kto.
Nie, nie wiadomo, czy jedna.
Się nas pytasz, jak go nie widzieliśmy.
Skąd wiesz, jedna osoba, a skąd ty możesz wiedzieć, kto to, kto to jest?
Słyszeliśmy tylko.
Może by być równie, nie wiem. Wydaje mi się, że ktoś chodzi na terenie cały czas.
No to bierzcie kurwa pały teleskopowe i lecimy.
Ale to gdzie masz?
Co?
Dobra, to dawaj, chodź.
No dobra, zamknij ten i... Słyszysz, dredziarz?
Co? No łazi ktoś pod domem, no co?
Zamknij drzwi. No dobra, to weź...
Denerwuję się, tak? Że ktoś łazi.
Weźmy jakieś pały teleskopowe, siekiery i wyjdźmy.
A masz takie coś?
No mam, pewnie, że mam.
A, no.
No i co wy wzięliście? No,
No nie ma nic innego, no macie po takiej pałce. Słuchaj, chcesz oberwać taką pałą?
no stary, ale...
Gwarantuję ci, że zaboli. Zaboli, masz jedną pałę.
Ale jeżeli coś czymś takim, to prędzej ktoś cię wyśmieje.
A to... Co?
Czy to nie boli, to już bardziej z ręki większe obrażenia zadasz, niż z takiego kijka.
Ty chyba nie wiesz...
Co wy wiecie o sprzęcie?
Ty chyba nie wiesz, co ty mówisz.
Ha, ha, utnę nogi mu.
Co wy wiecie? Ja mam takie.
O,
Dobra, to
Ty nawet tego nie
dawaj, może...
ja w, z jednej strony...
uniesiesz.
<laughs> No dobra, to już jest bardziej konkretny sprzęt.
No, teraz jest gangstersko, nie?
Może być.
Ja bym się raz przestraszył.
To co? Jezu Chryste, dredziarz.
Dobra, przepraszam.
Tu...
Ty se nogę sam
Dobra, odłóż ten patyk, bo ten, pat... tym patykiem to co najwyżej możesz po, po, połychtać się po łychtaczce.
To się po, połamie jak go walnie.
Janosik mu się włączył.
Dobra, lecimy przed, przed chatę znaleźć tego skurwiela, co się włóczy tutaj?
Idziemy.
Młotek.
O, idziemy!
Ale to jest miękki młotek, stary.
To jest gumowy młotek, używany w Ikei.
No wiem, dlatego tobie dałem. Żebyś sam się nie uderzył. Nie chcesz?
Cicho, cicho.
Może, może do świniaka się przyczepił ktoś.
Świnia.
Ty, a co jak ktoś świni coś zrobi?
Dobra, dochodźmy, no na co wy czekacie?
Albo...
Mamy sprzęt, to idziemy.
Musimy idź cho... Ja idę zobaczyć, czy ten...
Nie?
Żeby nam świnie ukradli spod domu, bo jeszcze nam świnie zabiorą.
Upierdolę.
Może...
No dobra, ale
Słyszycie coś?
Właśnie,
ja nic nie słyszę.
Tylko świnie słyszę.
idziemy w lewo, w prawo?
No chodźcie zobaczyć. Rzeczywiście są ślady. Chodził ktoś tutaj tędy?
No, widać
No nie.
No po co my mamy dreptać se po śniegu?
ślady jakieś, ale dzisiaj nie.
Wychodziłeś dzisiaj z domu?
Na pewno nie tutaj, tędy.
A, a, my, a ja na pewno nie, a ty jeszcze nie.
No i po co miałbym tu chodzić? Ja nie wiem.
A ty?
No ja na
Może nie
Te
pewno nie.
pamiętasz?
ślady świni i człowieka.
Stary. To nawet nie są moje ślady butów.
Ja mam większe.
No i jaki byłby sens tego, stary, żeby wchodził ktoś na taras? To mnie zastanawia. To na pewno zrobiła świnia.
Chciał zobaczyć, czy coś można ukraść.
Tak, to na pewno świnia, bo widziałem z okna.
Ale widzisz, ktoś tutaj... Patrz, ktoś właził tędy na taras, widzisz?
Tam ktoś wskakiwał. Ty, poczekaj, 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 poczekaj.
Tędy...
Może patrzył, co można z chaty ukraść.
To są od niej, bo zbliż, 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 zbliż. Jeszcze światłem tutaj. Znacie ten odcisk buta?
Mi się wydaje, to Nike są.
Ci, co się znają na butach, wiedzą.
To są Nike.
No Nike.
Forsy, a Air Force'y.
No.
Ma ktoś z nas Air Force'y?
No nie.
Nie, ja nie mam.
To są na pewno Air Force'y, bo taka jest podeszwa od nich.
Znaczy no Nike, mogą być chyba też inne.
Taki ma kształt.
No, to są na pewno Nike.
Na, na, na milion procent. Ma ktoś takie buty?
No nie, ja mam zimowe buty.
Ja i takie buty, przestań.
No ty to nie masz na pewno.
No właśnie.
Ja takie mam, ale ja mam je w Warszawie, stary. One nie mogły być moje.
Nie no, to ja na pewno, ja mam takie, więc na pewno też nie.
Ja też mam Nike, ale takie.
Nie no, dobra.
Dobra, sprawdźcie, jaki wasz oddaje odcisk buta, dla pewności. No na pewno to nie mogły być moje.
Na pewno też moje.
No nie no, twoje najbardziej chyba prawdopodobne, żeby były.
No jak?
No dobra, rzeczywiście nie, dobra.
Nie ma
No to na
No dobra.
opcji takiej nawet.
pewno nie żadne z nas.
No nie, to są waporki, takich kształtów nie ma.
Ale chyba już uciekł, co? Nie ma nikogo nawet.
Jak już to może jaszczur, ale to i tak nie ten sam model. Wydaje mi się, że to całkowicie... My w ogóle takich butów w domu nie ma. Nikt z nas. Ja, ja na pewno nie mam. Jak ktoś wleci, od razu siekiera na łeb, nie?
A ja go popchnę sobie przy dupie najlepiej, żeby już tu nie chodził.
Standardowo. Co będziesz od razu mu odcinał nogi?
No dobra, ale obeszliśmy całe naokoło, nikogo nie ma.
No tak. Stary, od razu leci siekiera na głowę, tylko bądźcie czujni, bo może...
Nie no, całego jeszcze nie obeszliśmy.
A co jak zaraz ktoś wyskoczy? Trzeba być czujnym. Tą kamerę lepiej chowaj, bo jak ci to ktoś zaraz wyskoczy zza pleców, to nawet nie zdążysz się obronić, nie?
Bo skąd? Co, ty nie wyskoczyłby na czterech chłopa.
A w ogóle zamykaliście dom, czy nie?
Ty, a, a skąd wiesz, że to jedna osoba?
Ty zam zamknąłeś dom?
A co ty dom? Co to za pytania?
Jak skąd wiem, bo był jeden ślad butów jednych.
Zamknąłeś dom czy nie?
A czemu ja miałbym to?
No bo dałem ci klucze, stary. Zamknąłeś dom czy nie?
Co ty gadasz? Nie zwalaj winy tutaj tam na mnie. Dobra, nikt kogo ten.
No przy mnie jest.
Zamknąłeś dom czy nie?
Ja? Czemu ja?
Ty w ogóle drzwi nie zamknąłeś?
Mówiłem.
Czemu na mnie zganiacie? To jest mój dom czy twój?
A kto ostatni szedł?
A mówiłem.
No ty! Ty owszem.
Tak, jak on tobie dał klucze.
Dobrze, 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 dobrze.
Nieprawda, no ty byłeś ostatni, nie ja.
Ej, czekaj, Jaszczur, czekaj, Jaszczur, bo ktoś może być w chacie.
No właśnie, no to dlatego mamy bronić.
A zamknąłeś czy były otwarte?
A no to wchodzimy szybko, no co? E, kurwa!
Myślę, że ktoś jest na tyle głupi, żeby wejść do domu?
Myślisz, żeby ktoś wszedł do domu i jeszcze ze sobą drzwi nie zamknął? No chyba bez przesady.
Stary, drzwi były zamknięte i ktoś musiał tutaj widocznie wejść.
Dobra, weź, nie wymyślaj, że po prostu nie zamknąłeś.
No jak?
Ale
Dawać panowie,
Były
jak
dawać.
zamknięte czy zamknięte?
Zamknięte!
Czyli przymknięte były.
Dobra, ja, ja nie będę się z wami wykłócał
By...
No przecież dawałeś mu klucze.
teraz, jakie były drzwi.
Przymknąłeś się, ale nie zamknąłeś na klucz.
Ale zamknięte drzwi były! Co wy nie pamiętacie, jak wychodzi... jak nie
Dobrze.
Ej, on nie rozumie, co ty do niego mówisz
wa...
No, ja nie wiem.
chyba.
Po polsku rozumieć?
Czy na klucz były zamknięte, czy na klamkę, czy wcale?
Na klamkę.
Na klamkę czy na klucz?
Ale skąd ja mogę wiedzieć, czemu mi, wy mi zadajecie pytania? To ty powinieneś wiedzieć, nie
No przecież...
Wyszedł ostatni.
ja!
Ty wychodziłeś ostatni.
Nie wychodziłem, czemu na mnie zganiacie winę?
No nie, no ja nie wytrzymam, cyrk.
A przed chwilą mówiłem, że były zamknięte. To jak w końcu?
Właśnie, to skąd wiedziałem?
No bo ja pamiętam, że drzwi były
Dosłownie dwadzieścia sekund. A!
Ale nie na klucz.
zamknięte, ale nie wiem, czy na klucz, czy nie. Ma, nie wiem,
Dobrze.
Czyli zamknął tak o, no.
no skąd mogę wiedzieć, czy były zamknięte na klucz, czy nie?
Odruchowo po prostu zamknął na klamkę.
Dobrze, przeszukajcie chatę.
Dobra, chodźcie.
Ja pierdolę, się mnie pytają, naskoczyli na mnie, jakby to moja wina była w ogóle.
Dobra, przeszukajcie cały dom. Może ktoś tu wszedł. Jest taka opcja, że ktoś tu wszedł.
O, bo, o, ojej.
Co jest?
Ktoś jest w domu. Ktoś jest w domu.
Co jest, kurwa?
Ktoś jest w domu. Na pewno, na sto procent.
Ale po co miałby szukać w kuchni?
Ktoś jest w domu.
Ale czego on mógł szukać?
Czemu wszystko jest otwarte?
Ktoś jest w chacie, stary.
Bierz, bierzcie pały i szukamy.
Gdzie macie te pałki? Czemu wy to odłożyliście?
Nie, nie, nie odłożyłem, bo tutaj jest jedna.
Popieprzeni jesteście?
Weź, ja biorę pały i...
Masz jeszcze, bo za ciężkie dla mnie.
Nie.
I co? Ale ja nic nie słyszę, że ktoś był.
Ale...
Nie.
Chodź, no.
Czekaj, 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 zaczniemy od góry, ale...
Nie, wy idziecie we dwóch tam, ja idę z Jaszczurem we dwóch tam i rozwalamy mu łeb, nie?
Ale dobra, dobrze, dobrze, ale nie wydaje wam się to dziwne? Dobrze!
Nie, nie możemy się rozdzielać.
Jak?
Nie możemy.
Trzeba mu rozwalić łeb, no ktoś jest na chacie, chodzi ci po domu, człowieku.
Nie.
Trzeba się ratować, bronić, atakować.
Ale dobrze, dobrze, okej, w porządku, ale zauważyłeś, że nie jest sprawdzona szafka pod telewizorem?
Atak, tylko atak, ofensywnie.
Te szafki były otwarte, jak przyszliśmy.
Ale jakie to ma znaczenie, ktoś ci chodzi po chacie, człowieku?
Dobrze! Nie, nie o to chodzi. Chodzi po prostu o to, że ktoś sprawdził kuchnię. Kto normalnie sprawdza kuchnię?
No nie wiem, no a co mnie to obchodzi? Ktoś ci po domu łazi, no nie wiem, to normalny sprawdza kuchnię, no chyba nikt. Jakiś idiota.
To jeżeli ktoś chce coś ukraść, no to nie sprawdza Za kuchni.
To idzie do Do góry albo na dół, albo gdzieś, żeby...
No raczej by sprawdzał właśnie tu albo tam, a nie w kuchni, nie?
No też mi się tak wydaje.
Albo po pokojach.
Dobrze, chodźcie do góry. Chodźcie, zacznijmy od góry, musimy się trzymać w kupie.
Nie, no trzeba się rozdzielić.
Pilnuję, żeby nie uciekł.
Nie, stary, jeżeli...
Nie.
Niech jedna osoba zostanie na czatach. Zostań tutaj na czatach, żeby nie wyszedł.
Żeby nie uciekł.
A my idziemy do góry.
Jak, jak będzie ktoś wychodził stąd, to krzycz. Okej?
No dobrze, że go zostawiliśmy, tak by jeszcze zwiał, na przykład jakby z dołu szedł.
I co? Jest ktoś? Tutaj sprawdziłem, nikogo nie ma. Jeszcze dla pewności sprawdzę toaletę, ale tu nikogo na pewno nie ma. Co?
Sprawdzałeś u tego meliniarza?
Tak, jest sprawdzone. Nawet garderobę sprawdzałem. Jezu. Co? No nie ma tutaj nikogo.
Dobra, idziemy na dół, chodźcie już.
Chodź.
Nikogo tutaj nie ma.
Ty, ba balkon. Balkon, jest opcja, że ktoś na balkonie został.
A jak były otworzone drzwi wtedy?
Ale jakby się sam zamknął na
Dobra.
Jak się sam zamknął? Na pewno nie ma. Dawaj szybko na dół.
Już nie świruj.
Na dole musi ktoś być.
Trener nikt nie łaził?
Nikt, cisza.
Nikt? Cisza?
Cisza? Na pewno?
Na pewno.
Zobaczył, że weszliśmy do domu i boi się wyjść teraz.
Dobra, ty stary, zostań na czatach.
Tutaj nikogo nie ma! Tutaj nikogo nie ma!
No dlaczego ktoś by miał być w pralni? Tu sprawdzałeś?
Dobra, idź sprawdzaj tam!
A tu sprawdzałeś?
Ja już... Tak, nie ma nikogo tutaj. Stary, nie wiem, co on by mógł tu robić, ale skoro sprawdzał szafki w kuchni, to nie wiem, co on ma w głowie. Nie wiem, co to jest.
Stary sklep.
Dobra, nie ma tutaj nikogo.
Weź tam kopnij, kopnij to.
Kamerzysta!
O?
Kopnij to.
Nie no, co ty tam?
No.
Kamerzysta!
Co jest?
Cii, cii, cii. Słyszysz? Jaszczur, chodź, chodź.
Studio, stary.
Świnia.
Ej, nie. Nie, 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 nie.
I co?
Proszę cię, odłóż to.
Olejnik?
Ej, stójcie, stójcie, stójcie. To nie jest tak, to nie tak jak myślicie, to jest...
Co jest, k***a?
Włam...
Jak to nie jest tak, że musimy...
Włamałeś się? Nie, to nie, proszę, musicie mi pomóc,
Włamałeś się na chatę, stary.
Co
musicie mi pomóc.
Nie
Nie,
ty masz w łapie?
odejdź!
odłóż. Ale nie,
Odejdź, człowieku, siadaj!
Ty on ma kajdanki.
musicie, ale...
Włama... Włamałeś!
No, musicie mi pomóc, stary.
Nie, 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 nikt ci nie
Włama...
Weź się, stój.
pomoże. Dlaczego włamałeś się na chatę?
Dobrze, że macie takie narzędzia, bo trzeba to ściągnąć.
Dlaczego włamałeś się na chatę?
Nie włamałem się, ja potrzebowałem waszej pomocy, drzwi były otwarte.
Co ty?
Włamałeś się do naszego domu!
Z policji uciekłeś z kajdanami?
Stary, drzwi były otwarte, kurde, no.
Otworzone drzwi?
Dziwna sytuacja wyszła, pomożecie mi to zdjąć?
Ktoś otworzył wszystkie szafki u góry.
No co, no to jak to, to, to? No musiałem się napić czegoś, jak przychodzę w gości i zaproszony do siebie.
W gości wchodzisz, tak to nazywasz?
Stary, uciekłeś z policji?
Stary, no kurde, no
Czy on pewnie zwiał z komisariatu i
Chowasz się w naszym
dobra, stój,
się
domu?
stój, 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 bo to jest dziwna sytuacja, nic się nie ukrywa, daj mi proszę, weź mi pomóż to zdjąć.
ukrywa. Ukrywa się pewnie u nas.
Pomóż mi, odłóż to, bo masz siekierę w ręce, pomóż, nie bój się.
Włamałeś się, a czemu ja mam ci jeszcze pomóc do tego co? No to co siekierę, no
No nie, no
Dobra,
mam!
przecież nic się nie stanie, no pomóż mi.
zostaw jego Patryk, ty.
No dobra, jesteśmy w czwórkę, możesz mu dać.
Ale czemu ja mam ci jeszcze pomagać? Włamał się na chatę i jeszcze mam mu pomóc? Stary, ja mało, co na zawał nie padłem przed chwilą za to.
Czekaj, trzymaj, trzymaj to prawo, trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to tutaj, trzymaj i pomożesz mi to ściąć. Czekaj.
Co, co ty chcesz? Co ty ro... Ej!
Aaaa!
Człowieku, co ty robisz?
Czemu ty się do niego
Jesteś chory?
Dobra.
Chcesz dostać tą siekierą w łeb?
Ty, on kluczyk połyka!
Jesteś nienormalny!
On kluczyk
Ty co?
Zaraz ci odetnę głowę!
połyka.
Co tu się odstawia? Ja nawet nie... Co z nim robimy?
Dobra. O.
Stary, połknąłeś kluczyk?
No.
Pierdolę, ludzie.
Dlaczego to zrobiłeś?
Co, dlaczego to zrobiłem? No nie mamy drugiego kluczyka.
Ale czemu? Dobra, to co, mam teraz...
Dla, dlaczego to zrobiłeś, stary?
Dobra, to...
Nie, ojej, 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 no co ty robisz?
Skoro te kajdanki miał w ogóle na ręku?
Odcinamy teraz mu rękę, czy co? Mam ci odciąć rękę, czy co?
No to dawaj, wal, no to wal, wal, wal.
Odciąć ci mam łapę!
Dwa pięć, dwa pięć dostaniesz, wal, dwa pięć dostaniesz.
Co ja mam zrobić?
Dawaj, walisz, dwa pięć.
Co tu się dzieje?
No dawaj, wal.
Stary, dostaniesz dziesięć lat, jak mu odrąbisz rękę.
Dawaj.
Stary, co on robi?
No, musicie mi pomóc teraz.
No ale on teraz w kajdankach się do niego przypiął, no ty rozumiesz sytuację w ogóle?
Dobra, już, już się, już się nie uwolnicie ode mnie.
Dobrze, dobrze, możesz mi wytłumaczyć, co się stało przed chwilą?
Czy on pewnie zwiał człowieku i się u nas chowa, a teraz po co się przypiął?
Co się stało? Nie, no to był no, po prostu pretekst, żeby się zapiąć tutaj.
Ja, ja...
No i co?
Ja myślałem, że jeszcze...
Ale po kiego grzyba?
Ale po cholerę czy...
Co po kiego grzyba? Myślicie, że tak łatwo mnie oszukacie, stary? O, drugi raz, drugi raz tu czołg jedzie? No.
Stary, wiesz, że możemy ci...
To jest nagrane.
Dobrze,
No co?
To jest nagrane.
dobrze, o... odrąbujemy to,
No to dawaj,
To
odrąbujemy to.
wal, wal.
jest, to jest nagrane.
Idziesz siedzieć za to, wal.
Nie.
Nie, nie idę siedzieć, bo będę walić metal.
Trzyma... Nie, no, nie ruszaj się.
Poucinaj. Dawaj, wal, wal.
Wal w kajdanki, nie w, nie w rękę, tylko w kajdanki wal.
Komuś na pewno łapę upierdzielisz. Wal, a!
Wal, tutaj, stary, nie ma...
Stary, no przestań się ruszać.
Co przestań się ruszać? No wal!
Jesteś nienormalny jakiś.
No wal, dawaj, wal!
No nie ruszaj się, bo tobie albo jemu rękę
Wal, no przestań!
Oła, zostaw to!
odetnie, no.
No wal, no co, zostaw, walisz teraz?
Nie, nie da rady, stary, nie ucinaj, nie, nie damy rady.
No co? Aaa, myślisz?
Weź go
Się szarpie, debil.
No co?
przytrzymaj, przytrzymaj go.
Co przytrzymaj, a co wam to da? No wal!
Ale to to nie da, stary, zobacz jak to się rusza cały czas.
I tak, no co nie da? Stary, prędzej komuś łapę upierdzielisz niż to. Wal, no co, a ty co ty tutaj?
No połóż to!
Weź odejdź, kurwa.
Połóż to!
A! A! A!
Nie, stary, odetniesz mi paluchy, nie?
Moja łapa!
Dobra, nie, odetniesz mi paluchy, stary, zobacz jak on się wierzga, debil.
A!
Co za chłopc.
A! No i co, myślałem, że pójdzie?
Masz pojebany Olejnik, po co to zrobiłeś?
Co po co? Oszukaliście mnie jeden raz, to drugi raz nie dam się.
My cię oszukaliśmy?
O, uciekliście z domu.
Ty sam jesteś oszukany chyba przez życie, człowieku, co ty robisz?
Uciekliście mi z domu.
Co z domu uciekliśmy?
Ale to ty porwałeś Karu, a nie my.
O, o, uciekliście z mojego domu.
Zajebie zaraz, nie?
Spokojnie, no nie masz jak nawet, stary.
Jak nie mam jak? Właśnie mam, jestem właśnie blisko ciebie.
Jesteśmy teraz uwięzieni. Ty jesteś moją złotą rączką.
Prawą rękę jeszcze, prawą ręką.
Ty jesteś moją złotą rączką teraz, która mi tutaj pomoże. Ty jesteś moim...
Zamknij pysk, stary, nie wiem co...
Ty jesteś moim tutaj...
Dobrze.
Albo zadzwoni po ochronę jakąś,
Moją kartą przetargową jesteś.
Dobrze, masz inny kluczyk?
albo co mam teraz robić z nim?
Jaki inny kluczyk? Przecież połknąłem.
Ja go zabiję zaraz tutaj.
No ale jak wy się potem uwolnicie, jak ty zeżarłeś kluczyk?
Ja tutaj mam, wiesz, kartę przetargową, ja później coś wymyślę.
Jaką masz kartę przetargową, człowieku? Ty się ze mną skułeś, jak debil.
Jaką, jaką masz? No to słuchaj, ale słuchaj, ja mogę, mogę pomóc, żebyście to mogli wziąć.
Dobrze, co chcesz, żeby to... Inaczej, jak to rozkujemy?
Dzwonimy?
Słuchaj, tak.
Wszystko jest nagrane.
Pierwsze żądanie, każdy z was dodaje story, że ładnie tutaj obserwować Tomek Olejnik na Instagramie.
Co za żałosne.
To jest pierwsze żądanie.
Co za żebrak, ty.
Co za żebrak, zamknij pysk.
Że co?
No i co dalej?
No i dalej zobaczymy, tak? Proszę to robić.
Nie, ja chcę... Nie, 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 nie.
No ale ja nie, mnie nie interesuje, co ty chcesz.
Ja chcę wiedzieć... Ale słuchaj, ty nie tutaj żądań żadnych nie dajesz, bo ty zaraz możesz mieć problemy.
Ale mnie nie interesuje, co ty chcesz. No jak nie da? Jakie problemy?
No jak, zaraz policja przyjedzie i wszystko jest nagrane.
A co, rozjebiesz się?
No ty już chyba z policji uciekłeś chyba, co dzisiaj?
A.
Czy nie?
Stary, ty myślisz, że co? Ty chyba jakoś musiałem te kajdanki ci założyć. Taki głupi jesteś niedorozwinięty, że nawet nie obczaiłeś?
No właśnie nie wiem, co ty zrobiłeś. Po co ci to?
Co, po co mi to?
Łazisz z tym? I skuwasz ludzi?
No nie, no tylko...
Żeby mieć followy na Instagramie?
No, no nie, no tylko tutaj przyszedłem.
<laughs> Człowieku! Ty...
Stary, to dopiero początek, to dopiero początek. To dopiero początek.
No dobra, no okej, no i co dalej?
No to dodajecie story, tak?
Dobra, koniec tego, dzwonimy na psy albo na coś, albo nie wiem, co ci zaraz zrobię.
Nigdzie nie dzwonimy.
No dzwonimy, dzwonimy, dzwonimy,
Słuchaj, daj mi
No dzwonimy, stary.
jeszcze nie wiem, po kogo zaraz zadzwonię.
coś powiedzieć, daj mi coś powiedzieć. Pamiętasz tę imprezę?
J- jaką imprezę, stary?
Jaką imprezę? A co ty mi z imprezami wyjeżdżasz, Menelu?
Jaką imprezę? To posłuchaj mnie teraz uważnie, posłuchaj mnie teraz uważnie i zaraz te menelu wyszczekasz szybciej niż powiedziałeś.
Dobra, no co?
Byłeś pijany, gościu obok parapetu siedział, pamiętasz?
Jakiego parapetu?
No jakiego? Tego, z którego go żeś popchnął.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Czwarte piętro.
Nie.
Stary, to nie można takich rzeczy do...
Nigdy nie znaleźli, nigdy nie znaleźli winnego.
do...
O, nie można, bo co?
Nie, nie można takich rzeczy...
Bo co, masz coś na sumieniu?
Nie, nie można takich rzeczy nagrywać, stary.
No, no, i co? Co nie można?
Nie, no nie można nagrywać takich rzeczy.
Co, osrałeś się teraz? Osrałeś się teraz?
No nie!
Dobrze, powiedz, co, co się temu gościowi stało?
No co się stało? Nigdy nie znaleźli winnego. A co się tak patrzysz?
Ale co się gościowi stało? Co się gościowi stało?
Co, kaleką został?
Jaki, co ty gadasz w ogóle?
Co, co ty gadasz, co ty gadasz? Patrz jak się marzy, stary. On osrany jest teraz, że nie wie nawet. Jak dodasz to do filmu, on nawet nie pozwoli ci tego do filmu dodać.
Jakiego kaleką?
Co teraz nagrywasz tą kamerą?
Dalej dzwonimy, chuj.
I co, wstawisz do filmu?
No, dzwonimy dalej? Dzwonimy dalej? <laughs> No i co?
Wstawisz do filmu, że wypadek był nieszczęsny, niestandardowy, każdemu mogło się zdarzyć, tak?
I co? I co? Nieszczęsny? Co ty zrobiłeś, stary? Przez okno go wyrzuciłeś.
Dobrze, wytnie to montażysta chyba.
Co wytnie?
Dobra, wytnie to, wytnie to, po prostu montażysta to wytnie.
Jak wytnie?
My, wytnie to montażysta, tak? No.
No dobra, no to co? Dodajecie, dodajecie ten story?
Szantażujesz mnie jakimś nieszczęśliwym wypadkiem? Wa wypadki się, wy, wy, wypa wypadki się w życiu zdarzają, tak?
Dodajecie story? Dawaj telefon, dodawaj story jako pierwszy. Dobra, dobra. Ktoś tu się osrał. Dobra, to co, panowie i panie, jak się bawimy? To zaczynamy powolutku. Dawajcie story, nawalacie wszyscy. Tu jeden z drugim coś tak patrzysz, odłóż tam siekierę, pajacu.
Chłopie, ja mam mniej followków od ciebie.
Stary.
Ale to dokupy wszystko, no i będzie więcej.
Ja też mam mniej.
Dobra, no rzeczywiście, jeżeli to jest prawda, dredziarz, co on powiedział, to jest lipa, nie?
No. Oj, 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 kolego, no sobie żeś trochę te życie mógł spierdolić, gdyby nie ja, co nie?
Nie. No już stwierdziłeś sobie.
No, więc słuchaj, dodajecie story i, i co?
Takim zachowaniem.
Ach, no połóż się tutaj, bo ja nie będę tak leżał, niewygodnie mi jest.
No, żałosny jest, nie? Zostaw. Widzisz to?
Dodałeś?
No to co, chyba ci wystarczy już, już wracamy, tak?
Wszyscy dodali.
Kończymy. No tyle już z twoich e, pragnień, no co ty jeszcze chcesz?
Nie, no jeszcze by się to przydało. Nie, poczekaj, ja muszę się zastanowić tak długo.
No ale stój.
No ale stary, nie będziesz się z nim zas zastanawiać na...
Co?
No bez jaj, co będziesz tak z nim łaził do końca życia teraz?
No ile ci? Wystarczy ci już chyba, nie?
Nie do końca życia, jeszcze trochę tutaj was
No właśnie.
No dostałeś promo i co jeszcze?
wykorzystam trochę jeszcze i ten, i sobie pojadę.
Czego ty jeszcze więcej oczekujesz, człowieku?
Właśnie nie wiem, właśnie nie wiem.
Właśnie tak myślałem, że nie wiesz, bo tyle ci wystarczy promo i tyle.
Przyszedł i bez planu. Chciał promo i co dalej, nie wiem.
Poczekaj, poczekaj. O, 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 dredziarz, zrób mi coś do jedzenia.
Co on może jeszcze chcieć? Sobie poszalałeś z radości, stary.
Dawaj. No zrób mi coś na kolację.
Nie, nie ma opcji takiej nawet.
No weź mnie nie ciągnij, tylko ty kolację mi zrób.
Stary, jeżeli masz jakieś żądania, to po prostu powiedz, jakie masz żądania, a nie pajacujesz.
Bo pajacerkę robisz, stary, sam nie wiesz czego chcesz, dostałeś promo i tyle z twoich ee, pragnień.
Właśnie nie wyczytaj jak turbo.
Ale to teraz ty jesteś na moich zasadach, a nie ja na twoich, więc robisz mi teraz jakieś, jakieś, jakąś kolację.
W jakich zasadach? Aha, czyli przyjechałeś się powyżywać, tak?
No ja no wiesz to.
Rafał, weź mu coś zrób.
Ale co? Jak na niego nic nie działa?
<laughs> Co, co on mi może zrobić?
Z, weź mu zrób zupkę chińską jakąś.
A!
Ty, ale jaki robię? Chcę, żebyś ty mi to zrobił. No dobra,
Nie, nie zrobię tego.
Do jedzenia, tak?
obojętnie, okej? Kolacyjka.
To mo-
Obojętnie.
Weź
mogę mu coś dać.
Kolacyjka.
mu, weź mu zrób zupkę chińską i niech spierdala.
Ta zupka chińska nie, to ma być coś bardziej.
No to nic innego nie ma, gościu.
Coś lepszego.
Pomidora możemy tylko.
Ja nie wytrzymam zaraz z nim.
Dobra, dobra. No ile mam czekać, aż to zrobisz?
Kiedy się
Spokojnie, bo
Wody zalać nie umiesz?
skończy?
Kiedy to się skończy, nie wiem, stary.
Raz, dwa.
Żałosna szopka, która teraz jest.
Jaka szopka, kiedy się skończy? Dobra.
Żałosne to jest, człowieku, nie?
Dobra, żałosne to jest. Dobra, cicho, cichutko tutaj.
Wszyscy się z ciebie śmieją. Wszyscy się z ciebie śmieją.
Cichutko.
Śmieszne to jest. No co?
Dawaj, zamknij pies.
No, no proszę, no powiedz, no.
Siano, dziesięć koła. Zaczniesz mnie wkur...
<laughs> No co zrobisz?
bardziej, to zaraz grubiej poleciał. dziesięć koła dawaj, raz.
Za, za, za co? dziesięć koła.
No za niego.
Za co? Za twój szantaż perfidny, żałosny, który...
Zaraz będzie, dobra, zamknij mordę, bo zaraz filmik poleci.
Ale on nie jest warty dziesięć tysięcy.
Ty daj dziesięć koła.
No to jaki filmik, filmikami szantażujesz?
Co jaki filmik? Co jaki filmik? <laughs> Jaki, ty wiesz jakim filmikiem?
Ja?
<laughs> A spokojnie, na telefonie mam go, mam go, na dysku mam go, wszędzie jest, więc wiesz, no.
W, w, wiem, że ty tak pilnujesz tak szufladkami takie rzeczy, masz zapisane.
Więc spokojnie, no, więc...
Ty się nawet włamałeś do domu do nas, żeby poszantażować, więc nie wiem, do czego ty skłonny jesteś.
Dobrze, a... A ty chłopa przez okno wywaliłeś. <laughs> dziesięć koła, dawaj.
Dobra. dziesięć tysięcy złotych. Dredziarz nie jest warty dziesięć tysięcy złotych.
Jak to nie? Ty jesteś chory? Weź mój niech idzie. Co to jest dziesięć Niech spierdala stąd, stary, za tą kasę.
Nie jest warty, nie jesteś warty dla mnie dziesięć tysięcy.
No nie, no ale dobra, niech, niech idzie.
Widzisz? Twój, twój, twój tutaj szefuncio nawet mówi, że nie jesteś warty tej kaski, więc ty musisz teraz tutaj wyżebrać od niego dziesięć koła.
Idziesz. Dobra, zamknij pysk. Co wy tu odwalacie? Chor zamknij mordę, człowieku. Co wy robicie tutaj, odwalacie?
Pokaż swoją wartość, dziesięć koła.
Ale stary, dlaczego ja mam za ciebie płacić?
Wartości tutaj żadnej nie ma. On nie jest warty niczego! Powinniśmy go wywalić z domu!
Ale to ty, ale to, ale to ty dajesz te siano, bo ty musisz pokazać, jaką wartość masz tutaj dla twojego szefa.
Wywalamy go z domu, nie? Wywalamy go.
Ty, dobra, filmik leci, filmik leci, filmik ty musisz, no i dobra, i
Nie ma żadnego filmiku, wywalamy go z domu.
Stary, on wyśle ten
koniec.
Wywalamy go z domu.
filmik, uspokój się.
Stary, gdzie masz nóż?
Dobra, dam ci za niego trzy koła.
Gdzie jest jakiś nóż?
Dobra, dam ci za niego trzy koła.
Poczekaj. Trzy koła?
Gdzie jest ta kosa?
W sumie więcej warty nie jest, dawaj.
Tutaj masz nóż, jak ktoś chcesz, nie?
No, czego, to co ty robisz, no?
No nie przetniesz tego, dredziarz.
Ała! Odejdź, bo dostaniesz nożem w łeb.
Kur...
Odejdź.
No to, no to będziesz miał podwójne, podwójne będziesz miał już.
Dobrze, masz! Czekaj, masz.
Dawaj.
No, ja myślę. Ty też mnie nie wkurwiaj, bo też dostaniesz zaraz, debilu.
Hmm, jak ktoś ci się osrał.
Zamknij pysk.
Dobra, to co?
Zamknij.
A ty, ile mam czekać na to, no co ty, ja ja sobie robisz?
Rafał.
Woda musi się zagotować.
Dobra, wywalamy go już, stary.
Co wywalamy?
Dobrze, dobrze. Oleinik,
Ty, ale jak
Co dobrze? Co
jakie masz...
wywalamy?
dobrze się pytam, odejdź.
Jak wywalamy? Jak wywalamy, jak ty nawet nie masz jak tego otworzyć?
Uuu, no to masz przesrane, Oleinik.
No nie, bo mam filmik na niego, więc ja wychodzę z, z hajsikiem.
Nie.
Ale to nie, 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 nie.
To nie, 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 nie.
Nigdzie nie wychodzisz, stary.
Ja nie wychodzę. Ale ty myślisz, że ja tego filmu na dysku nie mam nigdzie zabezpieczonego?
Macie te pałki jeszcze? Macie te pały?
Hopę, hopę.
Macie te pałki czy nie?
Bo ja mam tu trzy koła zarobku, mam tutaj reklamy na
Oddawaj kasę.
Zaraz możesz...
Insta. Ty, co ty, co ty, gościu?
Widzisz? Jemu łatwo wyrwać pieniądze z ręki.
Co ty?
Nie wypuszczamy go.
Chyba jesteś chory, gościu. Co nie wypuszczamy? No to się pobawimy tak. Dobra, kurwa, teraz mnie wkurwiłeś, patrz. I się skończyło, kurwa.
Co robimy?
Co robimy? Zaraz po ciebie tu wiadomo, szybciej stąd wyjdziesz niż wleciałeś.
Dobra, wyprowadzamy cię.
Wyprowadzamy go.
Jeden, jeden ruch, jeden ruch i film leci, kurwa.
Dawaj go.
Nie, co, co dawaj, dobra.
No.
Jak w przeciągu dziesięciu minut się nie odezwę, to kolega wysyła filmik, wpadają tu po ciebie i jesteś zawinięty od
Wywalamy go tak, czy co?
Kto wpada?
razu.
Kto wpada?
Co, kto wpada? Wy dobrze wiecie, kto wpada.
Dobra, niech idzie. I tak go nie
Kto wpada?
Nie no, to akurat jest opcja bez wyjścia.
dziesięć, dziesięć minut i się nie odezwę i się kończy.
Ale kto wpada?
Co kto wpada?
No kto wpada?
To po niego wpadają, po niego wpadają od razu.
Ale kto? Kto wpada? Kto wpada?
Nie udawaj głupiego. Jest, ma dziewięć minut, dziewięć minut, się nie odezwę i jest koniec.
Ale co ma wpaść?
No w sumie dredziarz ma trochę przesrane, bo jest sytuacja bez wyjścia, nie?
Więc... O?
Stój.
Co stój?
Dredziarz, dredziarz, jeżeli on wyśle ten filmik, to masz przejebane, nie?
dziewięć minut.
Stary, tutaj są dwie strony. On za szantażowanie i włamanie, a za nieszczęśliwe wypadki.
Z łapami na mnie się rzucać, kurwa? Z łapami?
No ale w zasadzie macie o, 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 oboje macie
Co, mnie posadzą?
No posadzą cię, stary.
przesrane wtedy.
Posadzą mnie?
Obydwoje macie przesrane. Chcesz iść siedzieć przez niego?
Przez, te, przez to, że e, cwaniakuję?
Ja za co? Za to, że mnie tutaj wpuściłeś do swojego domu?
Konf konfident jebany.
On ma mniej przesrane.
A nie możemy go wziąć za włamanie do chaty? Do...
Jakie włamanie?
No i co? Co ty porównujesz włamanie do jakichś wypadków, stary?
Teoretycznie
Mogę mieć problemy.
on dostanie, on dostanie dwa lata, a ten dostanie, on dostanie dwa lata w zawiasach, a ty, ten dostanie co najmniej z dziesięć.
Mogę mieć problemy. Nie wiadomo ile.
A spokojnie wyjdziesz po dyszce, nic się, ci się nie stanie.
osiem minut!
No dobrze, wiesz, nikt, nikt nie jest agresywny w stosunku do ciebie,
Jesteście chorzy na głowę.
Jak nie rzuciliście się na mnie w pięciu?
uspokój się.
Co ty gadasz?
Jak nas jest
Dobra.
Jedz sobie.
czterech.
Dobra, to co, wychodzisz czy co? Czego jeszcze chcesz?
Zupę masz, jedz i elo.
Zupę zjedz, spokojnie, może się dogadamy.
Dostałeś promo, zupę i pieniądze, możesz iść.
Tak, zjedz ciepły posiłek.
Dostałeś promo? To możesz wypierdalać już chyba, czy nie?
Zapomnijmy o tym całym zamieszaniu.
Ty, ale ty się uspokój tam, kurwa, nie szczekaj.
I co, smakuje ci zupka?
Chyba obrzydliwy.
Co obrzydliwie, zupka jak zupka.
Nie, mówię, że ty. Nie zupka. Zupka jeszcze jest okej.
A po co ty się prujesz, gościu?
Okay. <laughs> No wystarczy już, tak?
Nie, jeszcze.
Nie, ostatnie.
Ostatnie.
No, tak myślałem.
Na dzisiaj?
Jak na dzisiaj?
No to nie będzie koniec.
Że co?
Ale spokojnie.
Ale ty nic nie możesz.
Dobra, ee, słuchajcie tak. Teraz wszyscy ładnie na story dodajecie jeszcze, że Tomek Olejnik to król, z zaznaczeniem.
No, pragnienia. Największe skryte marzenia.
Ja idę po kurteczkę. Wy w tym momencie to dodajecie, ja za chwilę sprawdzam, czy dodaliście.
Skryte.
Jak tak, to na dzisiaj macie spokój.
Nie mogę już patrzeć na niego. Niech on, ja bym go sam w ogóle... A, dobra, niech już idzie. Nie mogę na niego patrzeć. Niech on już stąd idzie, nie? Ja się boję, że on jeszcze alkohol jakiś z dołu kradnie.
Chcecie to dodać, serio?
Złodziej. Się włamuje na chatę. Musimy patrzeć i zamykać drzwi, bo będzie nam się wkradał do domu. Musimy zamykać drzwi, bo Tomek Olejnik włamuje nam się do domu. Rozumiecie to, czy nie?
Ty jaszczur! A weź mi buty jeszcze załóż przed wyjściem, bo mi się nie chce.
No chyba cię Bóg opuścił. Ty na,
Dawaj.
Pa, jak na poczekaniu wymyślił, na poczekaniu wymyślił, na ostatnie te, żeby się jeszcze napawić.
na mnie nie masz szantażu, tylko na niego.
Dobra, zakładaj mi te buty, szmato, skończona.
No po, posrało cię, nic ci nie będę zakładał.
Raz, dwa.
To ty mnie szantażujesz teraz?
Hubercik, ma założyć te buty czy nie? Bo wiesz, co ja tutaj mam na tym telefonie.
Wyjdź stąd, stary, bo cię wyniosą, zaraz go wynosimy.
No to, no bez jaj, no.
Wynosimy go, nie?
A stary, no nie chcesz chyba
Hubercik zakłada te buty?
Nie, nie przeginaj.
film poszedł.
Dobra, idź załóż mu te buty i niech
No.
No bez jaj, no przegina
wychodzi.
A ja...
Paweł.
Niech wychodzi już stąd! Nie mogę na niego patrzeć, stary.
Nie, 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 jeszcze, jeszcze
A czemu on...
Przysługa jedna.
story, jeszcze story, Olejnik to król.
Nie może on ci założyć?
Jeszcze story, Olejnik to król. Nie, teraz ty, jaszczur, masz tutaj.
Olejnik, stary to król! Olejnik to król! Dobra, ja nie mogę.
Co ja, czemu ja mam to robić?
Proszę załóż, bo on go poda i dostanie dziesięć lat, stary.
No bez jaj, no to ja mam za, was, za wasze grzechy teraz cierpieć?
Zakładaj, zakładaj.
Jakie nasze grzechy?
No nie wiem, no. No bez jaj, no. Wstyd jak nie wiem, jeszcze śmierdzą grzybami.
No zakładaj, no.
Dobra, włóż mu byle jak, byle jak, niech wsadzi te buty i
O, o, dobrze, dobrze. No i jest.
Nie, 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 nie,
niech idzie.
Jest dobrze, o co ci chodzi?
nie, nie, to nie są założone buty. To nie są założone buty.
Ja inaczej nie umiem. Nie umiem inaczej.
Zakładaj całkowicie.
Co on przywalę, stary, o Jezu, niech on już wyjdzie. Bo krew się poleje, krew się poleje, stary.
Trzeba było wyrzucać ludzi przez okno.
No.
Dobra, masz. No
Zakładaj teraz, jeszcze lepsze.
Za, zamknij
nie wiem, dobrze.
Co, co, no nie
pysk.
No co ty
skończyłeś.
Proszę cię.
bezbożny jesteś od kiedy?
Odpuść, stary.
Język popraw.
Co z nim jest nie tak?
No, bo dokładnie ma być założone. A story gdzie? Story i wychodzę, raz, dwa. Olejnik to król, wszyscy, po kolei.
Dobra, idź, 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 idź.
Raz, dwa.
Ja nie mogę.
Dobrze.
Miło się z wami współpracuje.
Nie podam ci ręki, nawet nie podchodź.
Spoko, wrócę jutro jeszcze. Więc y, pamiętaj, mordeczko, jak my się dobrze lubimy, co nie?
Odejdź, odejdź.
Fajne są filmy.
Zamknięte drzwi zamykaliśmy przed tobą.
Dobra, dobra. Ja wiesz co, nawet nie będę musiał teraz jakiejś akcji robić, żeby tu wchodzić, tylko zapukam, a ty grzecznie otworzysz mi drzwi.
Nie wejdziesz tutaj już nigdy w życiu, nie wchodzisz do tego, do tego domu.
A założymy się, że wejdę?
Możemy się założyć? Nie wejdziesz tu już.
Ja, jak ja tu nie wejdę, to drzwiami tu wejdą.
Że w sensie, że co?
Siema! No, że co? Że ty wiesz co? <laughs>
Stary, ja nawet nie wiem, czy to chodzi mu o policję, nie?
Że policja po ciebie wejdzie drzwiami.
Że zadzwonił na mnie na psiarnię, bo jest konfidentem i chce mnie sprzedać na, na psach.
Że C B S, no.
Eee, ja uważam, że on żadnych praw tutaj nie ma. Nie wiem, czy się kontaktować z adwokatem, mam się kontaktować.
No stary, jeżeli ma rzeczywiście... A ma, jesteś pewny, że on ma ten filmik?
No, wydaje mi się, że ma. Dobra, nieważne. Nie wiem, czy się kontaktować z adwokatem, czy z kimś, bo to nie są żarty, ja nie chcę iść siedzieć, nie?